Jaki Bóg jest? Często się zastanawiamy, próbujemy Go jakoś opisać. Mamy teologię, która Go opisuje, ale przede wszystkim mamy Pismo, które pokazuje nam pewien obraz Boga. Ważne, żebyśmy pamiętali, że to jest obraz, a nie to, jaki Bóg jest jeden do jednego. Dzień dobry, w burzowy, co dzisiaj mamy? W burzową środę. Dzisiaj środa. We Wrocławiu grzmi i jest ciemno. Przypowieść o, win- o robotnikach winnicy w centralnym miejscu jest według mnie takie zdanie, które pokazuje, jaki Bóg jest. I pamiętacie, Bóg tam mówi, znaczy ten gospodarz tej winnicy mówi przyjacielu, do tego rozżalonego pracownika pierwszej godziny mówi: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, daję ci to, o co się z tobą umówiłem. I chcę każdemu dać to, co każdemu obiecałem, na co się z nim umówiłem. I to oczywiście, tak jak powiedziałem na początku, jest tylko pewien obraz, można by powiedzieć pewien wycinek obrazu Pana Boga, no bo znowu nie możemy na, przy, na jednej przypowieści, na jednym zdaniu wybudować całego obrazu Pana Boga, ale widzimy tu znowu kolejny wycinek, odcinek tego, jaki On jest. I w tym zdaniu On jest totalnie sprawiedliwy i miłosierny. A więc kocham to w Biblii, no bo zobaczcie, my się tutaj cały czas kłócimy, co znaczy być spra- znaczy, co znaczy, że Bóg jest sprawiedliwy, co znaczy, że Bóg jest miłosierny. Jedni próbują tylko mówić o sprawiedliwości, inni tylko o miłosierdziu, a trzeci mówią, że nie wolno mówić tylko o tym i tylko o tym, że trzeba to jakoś połączyć. I cały czas mielimy, a ta przypowieść nam pokazuje bardzo ładnie, co znaczy w Bogu być sprawiedliwym i miłosiernym zarazem, że te dwie cechy się kompletnie nie kłócą, ale uwaga, są kompletnie inne od tego, co my przez te wyrazy bardzo często rozumiemy. Jest sprawiedliwy, bo daje każdemu to, co, o co się z nim umówił. I to jest sprawiedliwość Boża. Sprawiedliwość nie polega na tym, że każdemu, jak to mówił komunizm, dajemy porówno, bo to jest bardzo niesprawiedliwe. To, to świetnie widać choćby, jak ktoś ma kilkoro dzieci, no to doskonale wy, rodzice, wiecie i jeżeli, nie wiem, jedno dziecko ma, nie wiem, trzy latka, a drugie ma dwanaście, no to nie możecie im sprawiedliwie podzielić jedzenia każdemu tak samo, to byłoby totalnie bez sensu. Po pierwsze, trzylatek tyle by nie zjadł. No oczywiście ja wiem, że są takie dzieci, które potrafią bardzo dużo zjeść, yy, i w drugą stronę duże dzieci potrafią bardzo mało zjeść, ale jakby rozumiecie, o co mi chodzi, że yy, Sprawiedliwość to nie znaczy równo. Sprawiedliwość to znaczy adekwatnie do tego, co jest mu potrzebne i o co się z nim umawiam, tak mówiąc językiem tej dzisiejszej Ewangelii. A miłosierdzie polega dokładnie na tym samym, to znaczy, że Bóg daje to, co chce, bo to jest Jego, każdemu według Jego potrzeb. Nie według tego, co sobie inni pracownicy wymyślają, że co jest sprawiedliwe, tylko według tego, co jest, co wypływa z prawa własności. Bóg jest właścicielem wszystkiego, łącznie naszego życia wiecznego, więc On może robić, co chce. I myślę, że jakby warto, patrząc na tą przypowieść, zobaczyć, że Bóg jest totalnie inny od tego, co my sobie o Nim myślimy. Mówiłem o tym wcześniej. Albo tylko sprawiedliwy, albo tylko miłosierny, albo jesteśmy tą trzecią grupą, która korzysta z tej kłótni. On jest totalnie inny. Zobaczcie, że w tym tekście, oprócz tego, że patrzymy na to, jaki Bóg jest, jest jeszcze coś bardzo, bardzo ważnego. To znaczy ten tekst nam przypomina, że bez, bezczynność, czy nierobienie niczego doprowadza do, do frustracji, doprowadza do zła. Że ona ostatecznie zabija. I, i tu nie chodzi o to, że ta przypowieść, czy mój komentarz promuje pracoholizm, daleko mi do pracoholizmu, ale chodzi mi o to, że człowiek potrzebuje być do czegoś przydatny. Człowiek potrzebuje być przez kogoś wybrany. Człowiek potrzebuje być przez kogoś posłany do roboty. Potrzebuje mieć jakiś cel, jakąś misję, coś w życiu robić, żeby jego se-, żeby jego życie nabierało sensu, żeby mógł widzieć owoce swojego starania i swojego życia. Inną rzeczą jest, którą widać w tym, w tym tekście i myślę, że też warto ją wyłapać, bo czasami będziemy w jednej roli albo w drugiej, to zobaczcie, że nasze życie y, trochę przypomina taki targ niewolników. Y, inni się nam przyglądają, wybierają nas lub nie wybierają, chcą nas lub nie chcą, zostawiają nas, biorą sobie innych, lepszych. I tak jak mówię, jesteśmy czasami w dwóch rolach, to znaczy, że my jesteśmy tymi, których ktoś wybiera albo nie wybiera. Ktoś ogląda sobie jak właśnie takiego niewolnika, sprawdzając, do czego się nadaje i ostatecznie nas nie bierze do jakiejś roboty, bo w jego kryteriach się nie nadajemy. I warto popatrzeć nie tylko na kwestię praco-, pracy, pracy, ale też na kwestię, nie wiem, relacji, że czasem jest tak, że ktoś nas nie chce, że ktoś ogląda sobie nas z każdej strony, yy, może nawet sobie weźmie na próbę w takiej relacji, a potem mówi, no sorry, ale nie spełniasz moich kryteriów, nie spełniasz moich warunków. Albo z drugiej strony my to czasami robimy wobec innych ludzi. Yy, I to jest bardzo brutalny mechanizm.
Bóg w tej Ewangelii pokazuje się jako ten, który jest tym, który bierze tych, których nikt nie chce. Jest tym, który y, przychodzi na koniec tego dnia jeszcze raz, żeby zabrać tych, którzy tam zostali. Żeby nikt nie czuł się y, niepotrzebny, żeby nikt nie czuł się y, takim człowiekiem y, no bezcelowym, bezczynnym. Co ta Ewangelia mówi? Że, że zawsze wszystko można zmienić, że do końca wszystko można zmienić, że do końca Bóg jest tym. Zobaczcie, że inicjatywa w tej Ewangelii, to jest piękne w ogóle w Ewangeliach, że to nie człowiek coś tu robi, tylko człowiek tylko tam stoi na tym targu niewolników. To Bóg przejmuje inicjatywę i to Bóg bierze tych ludzi, On ich zaprasza do roboty i ostatecznie On bierze tych ostatnich, że jest tym, który się nie zniechęca, że On jest tym, który nie mówi, dobra, ci to cały dzień tu stoją, nic nie robią, w związku z tym są zapewne beznadziejni, bo inni ich tak ocenili, to po co ja mam się jeszcze w to pakować? Jednak Bóg się pakuje i zabiera tych ludzi do siebie. Zabiera ich do siebie, co więcej, daje im tyle, ile im obiecał, daje im denara. Ta Ewangelia jest pełna e, miłości, jest e, opisująca Pana Boga, ale też pokazująca, jak ta miłość Pana Boga wyraża się w relacji do człowieka. I w ogóle, i to ostatnie zdanie, ona pokazuje, że zawsze jest nadzieja, że w Panu Bogu nie ma czegoś takiego jak przekreślenie człowieka. To w ludzkim myśleniu, również ludzi religijnych, jest coś takiego jak przekreślanie człowieka. Nie spełniasz kryteriów, przepraszam, yy, yy, nie nadajesz się do roboty, wyrzucamy cię. Bóg jest tym, który do końca przychodzi i zabiera wszystkich do tego, żeby pracowali w Jego winnicy, bo Mu zależy na tym, żeby człowiek się rozwijał, żeby człowiek miał sens, żeby siebie kochał, żeby w konsekwencji innych kochał, żeby zarobił i żeby ostatecznie czuł, że jest przez Pana winnicy, czyli przez Pana Boga, bo ona o nim mówi, jest kochany i jest wybrany. Dobrej środy Wam życzę. Co? Miejcie dobry dzień. Trzymajcie się.